Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszne ciasto. Ciasto niebagatelne, rzadko spotykane, mianowicie ciasto kawowe z gruszką pieczoną w całości. Zresztą możecie już to zobaczyć na miniaturce. Przepiękne, przepyszne i bardzo aromatyczne podczas pieczenia, jak i podawania. W całym domu pachnie bardzo ładnie kawą, także koniecznie musicie zobaczyć ten film od początku do końca. Zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. Pamiętajcie o zostawieniu jakiegoś komentarza z informacją, czy takie ciasto już robiliście, czy nie. A teraz już nie przedłużając, zabierajmy się do pracy. Przepis, moi drodzy, jak widzieliście przed chwilą, rozpocząłem od przygotowania kawy. Kawę przygotowuję w kawiarce do tego ciasta z tego względu, że jest bardzo aromatyczna. Jeżeli macie ekspres, to jak najbardziej możecie również w ekspresie przygotować kawę. Jeżeli nie macie ani tego, ani tego, to jak zrobicie zwykłą kawkę, później ją po prostu przecedzicie, też będzie ok. Byleby była mocna, jest to takie konkretne espresso, około 80 do 100 ml będzie nam potrzebne. Około 20 gramów, 25 nawet kawki, czyli tak zwana siekiera. Taką kawkę potrzebować będziemy za chwilę. Następnie do garnka umieszczamy jedną kostkę masła, 200 gramów. Do tego cukier waniliowy, najlepiej prawdziwy, jeżeli macie. Jedno opakowanie, jeżeli nie ma prawdziwego, to wanilinowy w ostateczności już, nic się nie stanie, albo laska wanilii, aromat waniliowy, ekstrakt z wanilii, będzie wszystko też pasować. Do tego kakao, około 5 małych łyżeczek. Następnie cukier kryształ, dosyć sporo, bo około 300 gramów. Jeżeli lubicie mniej słodkie ciasta, dodajcie po prostu mniejszą ilość, ale te 150 do 200 gramów powinno tutaj się znaleźć. Następnie, jeżeli mówimy tutaj o cieście kawowym, oczywiście jeszcze, jeszcze więcej kawy. Kawa w proszku, czyli kawa zmielona, drobno oczywiście, około jednej łyżki. Ja to wszystko sypię na oko, już nieraz robiłem to ciasto, także wiem, ile wszystkiego, jak najbardziej mi będzie smakować. Ja Wam wszystko oczywiście opiszę w komentarzu czy w opisie, poszukajcie tu i tu. Wszystkie składniki będziecie mieli wyszczególnione. No i teraz wspomniane wcześniej zaparzone espresso. Pokazywałem Wam nawet, jak to tutaj wylatuje. Nie każdy może obsługiwał kawiarkę, żadnej filozofii nie ma. Woda, w środku Jest taki kielich na kawę zmieloną. Grunt to do kawiarki zawsze mielić trochę grubiej. No i tutaj do tego kielicha kawa pod ciśnieniem nam wylatuje. I wlewamy taką parzuchę około 80 do 100 ml. Przepięknie to wszystko pachnie. Ta kawa jest naprawdę potrzebna tutaj. Tak mocno zaparzona. Całość rozpuszczamy i chłodzimy, cały czas mieszając. Najlepiej można włożyć do miski z lodem, żeby Wam to się szybciej schłodziło. Albo jak jest zima, jest zimno, to na dwór i co jakiś czas przemieszać, tak żeby to nam nie zastygło przy krawędziach, nie? Także rozpuszczamy i zaraz zobaczycie, co dalej. Masa jest już roztopiona, wszystko przepięknie wygląda, pachnie w całym domu niesamowicie. I co? Teraz musimy odrobinę odlać tego wywaru, tej substancji do szklanki. Myślę, że tyle wystarczy, około 100 ml, 120. To wykorzystamy do przygotowania polewy. I teraz całą resztę, tak jak mówiłem, chłodzimy. Ja, żeby to szybciej zrobić, będę chłodził w misce z lodem. Uważajcie tylko, żeby nic Wam się nie zalało i nie rozwodniło. Za jakiś czas pomieszamy i przechodzimy do dalszego przepisu. Następnie, moi drodzy, zabieramy się za gruszki. Myślę, że 4 sztuki w zupełności powinny wystarczyć na takie ciasto. I grunt to, żeby wybrać gruszki twarde, nie już takie miękkie, dojrzałe, bo jeżeli gruszka będzie zbyt miękka, puści za dużo soku podczas pieczenia, co może spowodować zakalec w cieście, chociaż ja lubię bardzo zakalec, także może i powinienem tutaj <laughs> użyć miękkie, ale ogólnie twarde. Najlepiej konferencja. Konferencja charakteryzuje się tym, że jest taka podłużna. To jest taki charakterystyczny ich wygląd. Bardzo dobre, dojrzałe są, soczyste, bardzo, bardzo aromatyczne. Nie pozostaje nic innego, jak tylko je obrać. Przechodzimy do odkrojenia ich podstaw, tak żeby ładnie stały w foremce. Następnie do misek wbijamy białka oraz żółtka. Rozdzielamy białka, sobie ubijemy z odrobiną soli na sztywną pianę. Następnie będziemy dodawać po jednym żółtku, cały czas ubijając, już wtedy delikatniej. Piana jajeczna jest już ubita, o taką konsystencję właśnie chodzi. Teraz przechodzimy z powrotem do masy kawowej.
którą już mamy schłodzoną. Przetrę tylko dno, bo jest mokre od wody z lodem. Wszystko przepięknie zgęstniało, zobaczcie. I teraz wymieszajmy to tylko delikatnie. Teraz taką masę będziemy ciurkiem powoli wlewać do masy jajecznej, cały czas ubijając. I do tak przygotowanej masy kawowej oczywiście musimy dosypać coś, co nam to wszystko zwiąże, czyli mąkę pszenną typ 450 wraz z dwoma kopiastymi łyżeczkami proszku do pieczenia. Tutaj troszkę jeszcze zostało w misce przesianej mąki, czyli mąka oraz proszek znajdują się już w środku. Mąki 250 gramów. Jeżeli nie macie wagi, będzie to około dwóch szklanek takich standardowych. Całość oczywiście ponownie miksujemy. I następnie w ciasto wbijamy gruszki. Gdzieniegdzie jeszcze można wbić po kawałku czekolady, w moim przypadku czekolada z orzechami. Takie ciasto trafia do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza. Ciasto, moi drodzy, upieczone, spędziło w piekarniku 52 minuty dokładnie, ale jest upieczone przepięknie, niesamowicie pachnie. Zaraz pokażę Wam jeszcze, jak wygląda w przekroju. Delikatne, mięciutkie, słychać tą wilgoć. Może ukroję od razu z kawałkiem gruszki tutaj. Cyk. Spójrzcie, jak to wygląda już tutaj. Tak to się prezentuje. Także tak to wygląda i teraz pamiętacie chyba, że odstawiałem troszkę tej masy kawowej. Można zrobić z niej polewę, a można zrobić to, co ja teraz czynię, czyli oblać taką gruszkę, takie ciasto właśnie łyżką czy dwiema łyżkami tej masy. Doda to jeszcze większego charakteru, spotęguje smak kawy i urozmaici doznania smakowe, co sprawi właśnie, myślę, zadowolenie u Waszych gości. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, zostawcie łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję. W tym roku idziemy po 100 tysięcy, także nie omijajcie tego. Wtorki, czwartki, soboty, godzina 18, nowe odcinki. Cześć, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.